Ale Aga, właśnie wiem, o co chodzi z tymi palmami. Ty, to jest tam chyba. To jednak się pomyliłem. I bum, i bum, i bum. Słuchajcie, generalnie troszeczkę się myliłem.
Udało się.
Ten punkt z park z palmami jest otwarty, także jesteśmy już właśnie w nim. Mamy tutaj mapeczkę w języku polskim.
O.
Wejście w tym momencie kosztowało 6 euro, ponieważ po prostu no coś tam oni zmieniają, czy coś takiego, ale cały to jest ten park.
Tak jest.
My jesteśmy w tym miejscu, także poszliśmy tędy, zejdziemy tutaj, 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 tutaj i tak dalej.
Dość spory.
To wszystko zobaczymy teraz.
Afryka, Australia, Azja.
Aga.
Wow, bo to są palmy z każdego kraju. W jakim kraju są jakie palmy? Niesamowite.
No.
Madagaskar, no dobra, to zaczynamy.
Patrzcie na przykład na to. Tu już mamy jakieś pierwsze okazy. Na przykład takich palm nie zobaczycie nigdzie chyba na Teneryfie oprócz tego miejsca. Słuchaj, ptaszki, nie ptaszki. Widok taki. Chodźmy tutaj, w ten zakątek tutaj. No, gdzie jesteśmy? Przy wodospadach, mini takich skalniaczkach, tak jak widzicie. Zobaczcie na to. Ale ładnie. Mordeczki, słuchajcie, właśnie skończyliśmy ostatni przystanek na parku z palmami. Zrobiliśmy sobie tam piękne zdjęcie, zobaczcie, jakie piękne tu są widoki, normalnie coś niesamowitego. Także już powolutku zmierzamy w stronę naszego auta i jedziemy do Anagi. Szczerze mówiąc, zaskoczył nas ten przystanek tutaj, ponieważ myśleliśmy, że zamknięty jest ten park. No ale fajnie, że udało nam się zobaczyć.
Ku zdziwieniu udało nam się i naprawdę warto.
Tak.
To jest taki punkt Stricte turystyczny, ale warty zahaczenia.
Fajne zahaczenia, fajne, można sobie zdjęcia zobaczyć, poczytać można troszeczkę, krajobraz przepiękny, tak jak widzieliście tam wcześniej, są tam, są też różne ładnie takie skalniaczki, wodospady, mini wodospady i tak dalej, i tak dalej.
Krajobraz piękny z góry.
Także myślę, że bardzo fajnie tutaj właśnie przyjechać, zobaczyć, zrobić sobie fajne jakieś zdjęcia razem, no, posłuchać ptaszków, bo są też ptaszki są.
Posłuchać ptaszków,
No i co? I zmierzamy już w stronę właśnie samochodu, tylko się zgubiliśmy, nie wiem, czy w ogóle idziemy w dobrą stronę.
rybki. Dobrze, dobrze, idziemy. Na spokojnie.
Dobrze?
Mhm, na dole jest samochód.
A tak, faktycznie, no. Tam już, tam musimy, o tam idziemy, tam, o tam, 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 o tam, tam. Widać moją rękę, nie? O, tam. Wiadomo gdzie, tam. No. Zostawiamy troszeczkę baterii na Anagę, bo na Anadze też będzie bardzo ładnie, a śpieszymy się, ponieważ jedzie się tam pół godziny. No, jesteśmy też troszeczkę w sumie już głodni. Jesteśmy troszeczkę też już głodni. Zjedlibyśmy sobie jakiegoś maka po drodze.
No chyba ty, chyba ty.
Nie, mam chęć na maka ostatnio, a chodzi za mną, a nie jadłem już od paru ładnych miesięcy.
<laughs>
Także chyba pójdzie.
Także dwa przystanki musimy zrobić.
Także musimy dwa przystanki zrobić, bo ona nie je mięsa, więc moja kobieta niestety będzie musiała zjeść saboje.
Nie jem mięsa.
No.
Albo zobaczymy co.
Także tak. To do zobaczenia na kolejnym przystanku. Ale
Jak tam, Mati, droga?
podoba mi się. Mogę driftować nawet za chwilę. Jeszcze 5 minut i mogę driftować. Szkoda, że ma naprzód napęd. No. Ja już jak po swoim jeszcze.
Naprawdę, trasa wymaga umiejętności w prowadzeniu i doświadczenia.
Ale szczerze mówiąc, na masce jest o wiele ciężej, powiedziałbym. Tam jednak były o wiele węższe te dróżki i można było no, spaść, to tutaj też można spaść, tylko że chodzi, żeby było o wiele bardziej wężej i trzeba było czasami się zatrzymać faktycznie na ulicy, żeby przepuścić kolejne auto, nie?
Mhm. Dróżki można było spaść. Mhm.
Więc naprawdę na tej masce było tam dużo tego kręcenia. Tutaj mamy taki podobny klimat jak Fuji w Japonii. Mordeczki, słuchajcie, właśnie jesteśmy na Anadze. Dolecieliśmy, o, mamy przyjaciela jakiegoś, pieska tutaj się z nami zabrał. No i co wam mogę powiedzieć? Generalnie dojechaliśmy, było troszeczkę trudno, jeśli chodzi o warunki tutaj dojazdu, ponieważ są dróżki strasznie kręte i troszeczkę niebezpieczne, ale jak ktoś jest dobrym kierowcą, to na pewno sobie poradzi. No i zobaczcie na to. Nie wiem, czy to widać. Generalnie przyjechaliśmy tutaj zobaczyć taki tunel z drzew, także nie wiem, czy dokładnie jesteśmy w dobrym miejscu, no ale po prostu tego się nie da raczej opisać słowami.
Widok teraz.
Wcześniej pokazywaliśmy wam tamto miejsce. No nie wiem, czy to dobrze widać. O, tam byliśmy. Tam właśnie, gdzie jest to ten, jak to się nazywało?
Audytorium.
Audytorium.
No i teraz jesteśmy tutaj.
Pięknie.
Naprawdę powiem wam, że tego się nie da po prostu opisać słowami, bo przestrzeń jest tak po prostu obszerna, że kamera nie jest w stanie tego nawet uchwycić, ale postaramy się wam pokazać parę ujęć.
Obszerna, potężna.
Zobaczcie, zobaczcie na to. A tam byliśmy. O tam. Postaram się wam przybliżyć, żebyście wiedzieli, o co mi chodzi. Widzicie ten budynek? O, patrz, jak wyostrzony, zobacz. I to właśnie tak wygląda. Dobra, idziemy szukać chyba tego tunelu z drzew, bo to też jest jedna z takich piękniejszych atrakcji tutaj. I często tam jeżdżą turyści fotografować to miejsce.
Ale tak się zlewa ocean z chmurami.
Także prawdopodobnie nikt daleko tak nie był tutaj. No sztos, jakby to powiedziała Aga Boryn.
Tak.
Z tej strony troszeczkę bardziej, z tej strony bardziej wieje, ale po prostu tam są wszystko też piękne widoki. Tutaj widocznie ktoś mieszka. Widoki nie z tej ziemi, ale idziemy szukać naszego tunelu, ponieważ baterii brakuje, a nie ma ładowarki w aucie.
No.
I to jest problem. Także pamiętajcie, że jeśli wynajmujecie auto, to musicie mieć ze sobą pierwsze co, to GPS holder, czyli ta wkładka, gdzie się trzyma telefon na tym, żeby oczywiście ten. Druga rzecz, ładowarka samochodowa. No bo nie.
My mamy USB, ale nie działa, także upewnijcie się, że funkcjonuje poprawnie.
USB jest, ale nie działa. Funkcjonuje. Słuchajcie, jesteśmy właśnie już w miejscu, w którym właśnie chcieliśmy być. No. Jesteśmy tutaj. Patrz na to.
Patrz, jaki fajnie sobie fotka.
A, fotka.
Siedząc. No, to jest tutaj, też ten mieli.
Jesteśmy gdzieś tam. Dobra, także kilka parę słów jeszcze zanim pojedziemy stąd. Generalnie właśnie robiliśmy sobie tutaj zdjęcia.
Dziękuję, kochanie.
Tutaj to tworzy taki tunel na zdjęciu, który bardzo fajnie właśnie wygląda na fotkach. Także jeśli chcecie zrobić jakieś bardzo ciekawe zdjęcia i fajne ujęcia, to na pewno tutaj musicie też przyjechać.
Mistycznie. Na środku ulicy.
Tak jak widzieliście wcześniej, pokazywałem wam też tamtą inną część tutaj tej góry. No i tam faktycznie jest tak, że też jak podejdzie się w sam dół, to widać po prostu te wszystkie gałęzie tych drzew, które też tak się fajnie zawijają w taki jeden wielki tunel. Tak bym to nazwał.
I w ogóle to jest mega, mega wilgoć. Jest ogromna wilgoć.
Jest ogromna wilgoć, no.
Powietrze jest tak rześkie i inne, i zimne.
I zimno jest, troszkę zimniej jest.
Jest naprawdę chłodne. Paluszki zmarzłe.
Ale jest tak gdzieś źle, z 15 stopni może, 14.
No, może być.
Nie jest, nie ma tragedii, nie? No to co, generalnie
Ale warto, to jest taki punkt, w ogóle jak się jedzie na tą Anagę, to droga jest tak piękna, jest kręta, ale jest po prostu cudowna. Jedzie się cały czas przez tunele z lasu, leśne tunele, no bosko.
tak. I to miejsce ma taką ciekawą aurę wokół siebie, nie?
Sama droga jest boska. Mhm. Taką mistyczną, no.
Dosyć mistyczną, dosyć taką nawet trochę creepy w chwili, w momentach.
Tak, tak, tak.
I naprawdę powiem wam, że w nocy, nie wiem, czy bym tutaj przyszedł, bo jest takie, tak dziwnie, jest czuć taką energię po prostu i tyle. Siemanko, słuchajcie, w ogóle tak. Postanowiliśmy, że nie wracamy jeszcze do Costa Adeje, po prostu przejdziemy się jeszcze w jedno fajne miejsce, którym jest
Las Teresitas.
Las Teresitas, plaża Las Teresitas, z takim fajnym żółtym piaseczkiem, prawie jak nad polskim morzem.
Malownicza.
Patrzcie, tam te wszystkie łódeczki takie ładne stoją, piękne palmy tutaj z tej strony.
Dorodne palmy. No pięknie.
Także myślę, że bomba ogólnie. Po prostu postanowiliśmy, że skoro jesteśmy w okolicy, nie będziemy marnować czasu, tylko jedziemy tutaj od razu i zobaczymy też to miejsce, ponieważ w sumie tak mieliśmy plan, żeby jednak tam wrócić na około godziny o 19. Tutaj tak wrócimy na 19 i tyle w temacie. No.
Póki się nie ściemni.
Także mega piękna plażyczka, zaraz wam pokażemy więcej ujęć i jeśli jesteście w okolicach Puerta de la Cruz, Santa Cruz, mi się zawsze mylą mi się zawsze.
Santa Cruz, Santa Cruz. No, Mati myli, jeszcze w Puerto de la Cruz nie byliśmy, dopiero pojedziemy.
Puerto de la Cruz jeszcze nie byliśmy, a nie powiedzie.
Ale Santa Cruz warto zobaczyć właśnie na jednym tripie razem z Las Teresitas, z malowniczą plażą i z dorodnymi palmami. Pamiętajcie, łódeczki, dorodne palmy to Las Teresitas i sam pomarańczowy piasek.
Warto co zauważyć na tej plaży Teresitas, że tutaj ludzie mają swoje normalne kempingi, więc jeśli chcecie zaparkować gdzieś blisko plaży, to jest jak najbardziej miejsce zaparkować blisko plaży. I tak jak widzicie tutaj większość z tych osób właśnie robią sobie taki kemping, zatrzymują się, bo naprawdę plaża jest przepiękna.
No.
Ta góra przed nami ma taki szlaczek, co wygląda jak nitka, jak sznurek. I to jest właśnie obudowa od tej krętej drogi, o której wspominaliśmy. Jest naprawdę zakręty, są naprawdę hardkorowe. Jak widzicie, chwilę nieuwagi i można spaść. Także naprawdę trzeba rozsądnie kierować. Ale widoki są po prostu boskie. Są sztosem. <laughs>
Sztosem, jak to mówi Aga Boryn. O Jezus. Ja troszeczkę niezbyt w tych butach tutaj, ale... No. Także my też w sumie mamy taką misję teraz, żeby znaleźć jakąś fajną restaurację i zjeść, ale pewnie nawet
No. Jesteśmy głodni, ale znajdziemy. Ja mam radę restauracji. <laughs>
dobrze, dobrze, dobrze. Jeśli nawet znajdziemy, to prawdopodobnie dopiero nagramy w innym odcinku, co tam jedliśmy i czy warto iść. Nie? A no, także tymczasem to chyba był ostatni przystanek.
W dniu dzisiejszym.
Zjemy, znajdziemy coś, bo jesteśmy bardzo głodni.
Pokaż, jak fajnie wyglądają budynki na górce, kolorowe.
No, zaraz właśnie pokażemy wszystkie ujęcia. Pięknie.